Siemanko, słuchajcie, pytaliście, co sądzę na temat kierowców tirów. I powiem wam tak. Przede wszystkim wkurwia mnie strasznie, że pracują na siedząco. To jest po prostu takie lenistwo, takie rozpasanie, takie opierdalanie się. Nie wiem, ile oni tam mogą jechać, osiem czy dziesięć godzin, ale cały czas sobie kurwa siedzą, czyli w sumie jak, jakby nie robili nic. Jak dla mnie to powinni dostawać, nie wiem, z tysiąc złotych miesięcznie góra. No ale oni dostają więcej i przez to czują się kurwa królami, jakimiś wielkimi prezesami, a tak naprawdę są zwykłymi robolami, którzy tak czy inaczej chuja zarobią. Jedynie co, że po prostu siedzą wyżej od innych uczestników ruchu i przez to myślą, że są lepsi, a tak naprawdę potem kurwa zjeżdżają na mopa, sikają do butelek, wystawiają dupę za okno, srają, yy, potem jadą na dziwki, yy, zjedzą jakieś byle gówno i dalej w trasę. I to jest ich kurwa życie. I oni ściemniają innym, że oni są nie wiadomo jacy. Zwykłe kurwa robole i pospólstwo. Poza tym wykonują zawód, który jest tak naprawdę nikomu niepotrzebny, bo mm, te towary równie dobrze można by było wozić e, jakimiś mniejszymi samochodami albo na rowerach. Tiry są niepotrzebne.